Witam. W tym filmiku chciałbym w paru słowach przybliżyć funkcję wyciągnięcie wcięcia w oprogramowaniu SOLIDWORKS. Funkcja wyciągnięcie wcięcia tworzy wcięcia w modelu bryłowym poprzez wyciągnięcie naszkicowanego profilu w jednym lub dwóch kierunkach. Najprościej mówiąc, jest to przeciwieństwo wyciągnięcia bryły. By pokazać własności tego narzędzia, przygotowałem sobie wcześniej bryłę, a także szkice, które będę wycinał w tym modelu. Po wybraniu wyciągnięcia wcięcia program prosi nas o zdefiniowanie szkicu bądź wybranie już istniejącego. Ja skorzystam z istniejącego szkicu. Do dyspozycji mamy te same narzędzia, które są w funkcji wyciągnięciu bryły. Czyli na samym początku należy zdefiniować płaszczyznę, od której będziemy wyciągać nasze wcięcie. Do dyspozycji mamy płaszczyzna szkicu, powierzchnia ściana płaszczyzna, wierzchołek, odsunięcie. My wybierzemy płaszczyznę szkicu. Kolejno należy zdefiniować kierunek naszego wcięcia. I tu do dyspozycji mamy te same narzędzia, które były prezentowane przy wyciągnięciu bryły. To też pominę te właściwości i przejdę do kolejnej bardzo ciekawej funkcji, czyli wytnij na odwrót. Dzięki temu narzędziu możemy wyciąć nasz zaznaczony prostokąt, bądź też, cofnijmy się, możemy wyciąć na odwrót. W tym wypadku zostanie wycięte wszystko poza naszym prostokątem z szkicu. Cofnijmy się jeszcze raz. Mamy możliwość oczywiście wyboru pochylenia ścianek i nadania wartości tego pochylenia. Możliwość określenia drugiego kierunku wyciągnięcia, a także dodania kolejnego szkicu do wcięcia. To wszystko, jeżeli chodzi o narzędzie wyciągnięcie wcięcia w oprogramowaniu SOLIDWORKS. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.